Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Już chyba z tydzień gniota nie było. No ale teraz taki okres był, że albo byłem w robocie, albo w łóżku, bo jakieś choróbsko się do mnie przypałętało. Jeszcze pewnie trochę słychać, ale już jest zdecydowanie lepiej. A dzisiaj na bazie od rana robota. Tutaj drzewo już z tartaku, drzewo, drewno z tartaku już przyszło. No i działamy z drewutnią. Podłoga już gotowa z palet. Wszystko elegancko ustawione, teren wyrównany, drzewa wykopane. Czy takie korzenie tu były, nie? Trzeba było pokopać. No i stawiamy szkielet. Bardzo solidna konstrukcja. Kołki zamontowane do palet. Tutaj o, tak skręcone. Tu poprzeczna belka. Jakoś to się trzyma, nawet jest stabilne. O. Już tak bardzo się nie buja. Jeszcze tam się skręci z drugiej strony. Potem tutaj się dorobi. I będzie można pomału układać. Nad dachem się pomyśli. Najlepiej by było jakąś blachę tu zorganizować. Ale zobaczymy, może jakaś rozbiórkowa się trafi. To się blachę położy. Jak się nie trafi, to się będzie myślało. Plandekę jakąś mam, taką dużą, nawet by tu starczyła na całe. To i tak pod blachę można dać. Byś najpierw ją założyło. Z perełki to się zrobił kot dachowy. Perełka, perełka, gdzie tam po dachach łazisz? Zaraz znowu spadniesz i będę znowu po weteryniarzach jeździł. Co ty tam polujesz? Na te ptaki, co się tu zalęgły, ci co? Daj im spokój, nie stresuj ich. Tak się zastanawiałem przed chwilą, co one tak latają i ćwierkają, i ćwierkają. A tu o, perełka tutaj patroluje teren. Ale póki co nie zauważyłem, żeby tutaj zaczepiała. Możemy tam zerknąć delikatnie, jak sytuacja. Zobaczymy, czy coś widać. Gdzie to było? Chyba tutaj. Się okaże dopiero, jak sprawdzę nagranie, będę zgrywał. Perełka, to jest budka nie dla nietoperzy, nie dla ciebie. Już daj spokój. No i dzisiaj jeszcze porządki w szopie robione, bo od jutra mają tutaj być goście. Już taka siatka zamontowana. Tam jeszcze parę rzeczy trzeba będzie wynieść i będzie czysto. No już dla nowych lokatorów tutaj szykuję pomału, właśnie poskręcałem te karmniki, poidło. Jutro rano trzeba na targ jechać. Tym łobuzom dałem po kości, to mam trochę spokoju. Co, Edziu, smakuje?
O, jak ładnie już Stefan opędzlował. <laughs> No jedzcie, jedzcie, bo ja tu mam robotę. To mi na razie nie przeszkadzajcie. A mi kosiarka przyszła. Dzisiaj kurier przywiózł. Marki Huzar. Jo, wynoś. Wiedziałem, że to się tak stanie. Dobra, udało się. No to musi. Tak. Jak to poskręcać? To chyba trzeba do tego. Może i tu. Ta linka chyba do tego, bo teraz coś tu ciągnie. Mam nadzieję. Ta linka do tego. Dobra, znalazłem śrubki w tym kartonie. O, teraz widać. Są 3 śrubki na 4 otwory. Czyli nieźle. Jest ponad połowa. To elegancko. No wtykaj się, no. Dobra. No co ty? O. Cyki. Nie zgubiłem śrub. No zawsze tak wpadnie. W kółko wpadła, no. Czym ja to teraz wyjmę? Wyłaź, o jest. Palcami się dokręci, to się nie ukręci. Elegancko. Ciekawe, czy te wajchy będą działały. Tu coś ciągnie. Tamta tak słabie. Terenowa jest teraz. Dobrze by było sprawdzić, czy jest olej, ale gdzie to się sprawdza? Tu to się dolewa. Gdzie tu jest jakieś okienko? Panie Huzar, jak tu sprawdzić, czy masz olej? No odkręcę korek od oleju i już, nie? No, korek odkręciłem, a on jest z miarką. No, tam na tej miarce to ja za dużo nie widzę, ale mokra. Dobra, co teraz? Teraz to ja sobie przypomniałem, że kości dla psów dzisiaj kupiłem. A bałagan w aucie, wiadomo. Całą siatę. Dobra promocja była. 50 groszy za kilo. Na razie zjedz to, co masz. Ale idę im do lodówki, to schowam. I tu mają, o, kości to jedno. A zaraz wam pokażę.
Jeszcze im kupiłem takiego przysmaka. To one lubią. O, świńskie nogi. Luks, dobra cena za 2,360. Dobra, Stefan, cofnij się. To muszę schować. No, dobry piesek, dobry. No, no, no. Powiedz coś widzom. O, bardzo ładnie. Dobra, teraz to trzeba by wlać paliwo. Ktoś mi jest w stanie wytłumaczyć, jak działają te dystrybutory na stacjach paliw? No wlałem tak 3/4, trochę więcej, do 5-litrowego baniaczka i 5,5 litra na dystrybutorze do zapłaty. No i dużo się nie rozlało. Elegancko. Spodziewałem się, że się więcej wyleje, znając moje możliwości. Zaraz położymy kamerę. Nie rusz, nie rusz. Nie rusz. Działa, działa. Tylko to tu trzeba otworzyć, bo nie mam kosza. O, za ten kabelek i się trzymie. Idzie elegancko. Aż się nie spodziewałem, że aż tak. Ona już ma ładnych parę lat. Idzie ładnie, widzicie? Ta trawa tu nie jest za gęsta, dlatego daję bardziej od drogi. Chcę wykosić, żeby ona trochę się rozrosła. Bo widzicie, tu wszędzie takie plamy są. Puste place. To może się trochę rozrośnie. A tam bliżej domu, jutro na targu, powinno mi się udać kupić kosę. Bardziej tam kosą kosić, no bo tam dla króli zrywam. No to trochę bez sensu to skosić, żeby nic z tego nie było. Kamera się podładowała. Ja pokosiłem. Takie pierwsze wrażenia to sypię trochę na spodnie, wiadomo, wyrzut z tyłu. Można by ubierać rękawiczki, bo zielone ręce ma się potem. A tutaj tak to się prezentuje. No, za dokładnie to nie jest, ale wiecie, jakby się nie goliło, to zawsze jakiś kłaczek zostanie. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Jutro rano jadę na targ po nowe zwierzątka na bazę. To śledźcie kolejne odcinki. Zostawcie suba i dzwoneczek, to was to nie ominie. Co tam przywiozę, wiecie o co chodzi. To ja się żegnam. Na razie, cześć, do zobaczenia. Miałem wam nagrać gniota, ale patrzcie, jaka pogoda, burza, a ja zresztą leżę z gorączką w łóżku. To już trudno, ale patrzcie, gdzie perełka się montuje, jak jest burza.
Tam sobie zrobiła bazę. Ale to tylko jak jest burza. Tak to tam w ogóle nie wchodzi. Bezpieczne miejsce pewnie. Jak coś, to też się gdzieś tam schowam. Dobra, to taka przebitka. Pewnie wplotę ją do najbliższego gniota. O, perełka senna. A ja się idę leczyć dalej. Jakieś proszki może wezmę czy coś. Niech ta gorączka mi chociaż zejdzie. A te łobuzy o. No się położył na deszczu i sobie tak śpi. Nie wiem, on to lubi deszcz. Jak się podlewa, to wbiega pod wodę. Na deszczu zawsze siedzi na dworze. Ciepło jest, no chyba nic mu nie będzie. No. Drugi tam pewnie w budzie albo tam za królikami ma taką też miejscówkę. Czemu on tak lubi te deszcze? To nie wiem. Wodę lubi ogólnie, tylko woda zaraz wskakuje. Może dobry pływak z niego, trzeba by kiedyś przetestować. Co, perełka, schodzisz? Dobra, nie przedłużam. Idę się kładę dalej, a to wam wplotę może na koniec, czy na początek najbliższego gniota. No mam nadzieję, że na dniach go zrobię, ale chyba sami słyszycie, że dzisiaj to będzie ciężko. Więc może jutro, może pojutrze, jak się trochę poprawi sytuacja.